Dobry, dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, tatuś za kamerą, jak zwykle.
Dzień dobry, Kamerun jestem.
No, dzisiaj mamy kolejną dla was niespodziankę, wiadomo, do boxów wracamy. Mamy Binder Collection, w którym znajduje się albumik, taki chyba fajny albumik. I do tego 4 boosterki, ale ja nie będę przedłużać, robimy cięcie i widzimy się już przy openingu. Dobra, otworzone. Ja to sobie... Przepraszam, ale trzeba było. Mamy folijkę i mamy ten albumik.
To może pokaż ten albumik, jak on wygląda.
No, w takim... Generalnie taka jest okładka śliska. Dość...
Ale chyba miękka, to nie jest tak jak Ultra Pro, nie?
No miękka taka, no to Lipton, Pipton, ale...
Sorry tutaj za bałagan na biurku, ale mamy chałupnicze warunki, więc musimy sobie jakoś radzić.
No. No dokładnie. Mogę tak położyć?
Tak.
Mogę, dobra. To jest...
No papierek taki ochronny, żeby się nie rysowało, no.
Okej, jeszcze myślałem, że to jest strona, tak. Ale strony są nieźle zrobione, wiesz? Tak. No i mamy tutaj 20 stron po 9 kart.
Dobra, weź pokaż jeszcze te i zaraz wracamy już na stół wtedy.
Ale nie są tragiczne. No, jeszcze tutaj jest, nie wiadomo dlaczego, ale jest.
I pokaż jeszcze te, co tam jeszcze w pudełku, nie?
No. Nie wiem, ten albumik jak ktoś chce zbierać na początku, to...
Znaczy do tego seta akurat, nie? Chyba się nada, nie?
No, inaczej, bardzo fajny, jak chce się zacząć, powiedzmy, przygodę z Pokemonami, ale nazbyt profesjonalizmem to bym tego nie nazwał. Czekaj.
No na pewno nie jest to Ultra Pro, nie?
Okej. No właśnie, to już jest inna liga. Ja może odłożę gdzieś tam.
Dobra. No, super.
No, pięknie. I mamy 4 boosterki. No taki fajny, mówię, dla początkujących, powiedzmy, gdzieś w Pokemonach. Fajny ten, żeby sobie kupić albumik i sobie uzupełnić boosterkami.
Także za chwilę otwieramy, robimy cięcie i otwieramy.
I widzimy się na openingu. Po krótkich bataliach udało się. Mamy 4 boosterki. Ja może od razu zacznę, nie będę przedłużać. Taki krótszy, no, taki krótszy dzisiaj będzie opening, no bo nie ma... Opening, unboxing, nie wiem jak się mówi. No bo nie ma co tutaj otwierać, są 4 boosterki.
Nie przekładaj tej energii, bo to może być holo, nie?
Dobra, nie będę przekładać w takim razie kodzika dla was. Też sorry mówię za ten jakość naszej pracy, że tak się wyrażę, ale mamy chałupnicze warunki.
No, już teraz te setupy.
Jakbyście widzieli nasz stojak zrobiony z 4 Wiedźminów, to... Dobra, jest Gastly, ładny arcik w miarę, Parasik. Ogólnie tarty są ładne. W tym secie uważam, czekaj, rozjeżdżają mi się karty.
No, trochę niżej weźmy.
Seal, wiesz jak ciężko to zrobić, ty masz przynajmniej duże ręce.
No ja wiem, no mamy taki teraz setup, jaki mamy.
Rapid Rapidek, ale fajny Rapidek uważam. Oddish, pierwszy rewers, Seal drugi i Moltres. Tyle, że a, jeszcze energia.
Energia zwykła.
Zwykła. Tego Moltresa może zapakuję w koszulkę. Mamy też generalnie mało, widzowie, koszulków i...
Koszulek.
No, koszulek przecież mówię.
Koszulków też mamy mało.
No, <laughs> koszulek i topladerów mamy mało, więc będzie trzeba dokupić.
Musimy dokupić, bo już dawno żeśmy nie otwierali.
A ten Moltresik niezły arcik, wiesz?
No, żeśmy wszystko wypstrykali, nie?
No.
Druga paczuszka. W sumie faktycznie nie ma co tych energii przekładać.
Nie, bo to może się trafić.
Ale po prostu chodzi mi, wiesz co, o to? O to mi chodzi, że jak masz, powiedzmy, kurde, jakby czarek jakiś dropnął czy coś, no to ta energia na końcu zabija ten taki ten.
No ale nie zabija, bo może być holo, tam nie gadaj. Nie przykładaj.
A, zapomniałem, sorry. No już z przyzwyczajenia. Wiesz jak jest.
Dawaj, może coś fajnego będzie.
No, chłopie, mam szczęście. Weedle, Zubat, Golden, ale się ciężko powiem, bo widzowie otwiera. Nidoran,
No bo jest mało miejsca, to dlatego...
Persian. Persjana mieliśmy?
Nie wiem, nie pamiętam.
Ale ładny bardzo.
Chyba nie.
Muk ten taki. Daisy's Help. Erika, i szkoda, że nie taka fullartowa. Pierwszy rewers, drugi Voltorb i Marowak.
Marowak.
Też niezły.
No te kurczę, a jeszcze energia szedł.
A, i jeszcze energia! I holo energia.
No i fajnie, to też możesz zapakować.
No i git. Ja zapominam o tym.
Zobacz, jak one fajnie błyszczą, tak jak widzisz tu teraz.
No, takie particlesy są.
Kurczę, a swirle są? Jest tutaj.
Tak.
Jeden swirl.
A te swirle to co, jakiś odpowiednik rzadkości?
No taki, no chyba tak, wiesz, taki tam przyjęło się, że to są takie rzeczy.
Ale fajne są te swirle, podobają mi się. Swirle, nie wiem.
Ale w ogóle teraz te, przynajmniej te, zobacz, te karty, one są fajniejsze, nie?
No tak, no.
Takie, no nie mówię, że to jest Japonia, bo to jest zupełnie nie ta jakość, ale już chociaż te ramki się błyszczą, jest zupełnie inaczej, nie?
No. No inaczej powiem, przyłożyli się. To jest holiday też set, ale się przyłożyli naprawdę. A czy to Amerykanie robią? Nie wiem.
Ja to bym sobie życzył, żeby było tak jak w japońskich, nie?
Wiesz, żeby coś mogło się zdarzyć, trzeba marzyć, czy jak to tam było, nie pamiętam. Dobra, tatuś nam pomaga zza kamerki. Proszę bardzo, kodzik. Nie przekładać, muszę o tym pamiętać.
Nie przekładamy.
Jest tak Grimer, Weedle znowu, Zubat. Zubata chyba nie było, ale fajny taki tam z...
No przed chwilą chyba Zubat był.
Jak?
No mi się tak wydaje, że był.
Ja mam zaniki pamięci wyższego stopnia, nie wiem. <laughs> Kabuto.
Kabuto.
Coś będzie, czuję. Gloom, Dugtrio, szybciej Snorlax, fajny.
No przydałoby się. Snorek, o, Snorek fajny.
Gloom i Arbok EX.
Arbok. Fajnie wygląda.
A, jeszcze energia, energia, energia. I holo, no kurde, no i pół godpak.
O, też holo, no ładnie, czyli to też drop.
A...
Czyli na razie mamy tak zwane dwa dropy. Nie, no teraz mamy trzy, bo mamy tego Arboka jeszcze.
No. Ale mi się podobają te, chyba widzicie tutaj takie gwiazdeczki.
Gwiazdeczki, no fajne, fajne.
Ale generalnie tutaj w tym secie mogą być chyba godpaki, co?
Tak.
Ale japońskim secie czy ogólnie?
To znaczy, nie, w europejskich były też chyba godpaki i one się składały z tria tych, tego, czarkowego, nie? Tego full art, dobrze mówię?
Aha!
Tak, tego full artowego czarka, to był godpak tak zwany, no.
Że w taki sposób też wiesz, są powiedzmy V-Union, to jak masz cały V-Union w paczce, to
No, ale tutaj było tak, że cały był secik ten full artowy, czy tam alternatartowy, jeżeli chodzi o czarka, nie? Zestaw.
no rozumiem.
Czyli czarek, tam Charmander i Charmeleon.
No, nie przekładać, kurde, już mam przyzwyczajenie.
Vulpix.
Vulpix, sorry też, że trochę się przesunęła kamera, ale wiecie.
Magnemite.
Caterpie, dobra, szybciej. Eevee, Onix.
Eevee. No Onix to mówię, już kiedyś mówiłem, że on cały czas taki podobny na wszystkich kartach jest, nie?
No taki. Ale fajny jest Onix ogólnie.
No ja Onixa lubię.
Dragonair.
Nawet Onixa lubiłem zbierać na poksach normalnych, no.
Też taki fajny. Tam ma jakiś... Te? Tam pamiętam, szliśmy na pewno miejsce tam.
Tak, była tu u nas jest taka miejscówka, że dropi strasznie duże, nie?
No. <laughs> Farma ich. Fearow. Będzie coś. Sandslash.
Sandslash.
I Gyarados.
No niestety, Gyarados. I energia? Zwykła.
Zwykła. Lipton.
No ale 4 paczki, w sumie 4 dropy, tak?
No. Widzisz, widzowie widzicie, tatuś nie może otwierać paczek, bo ma pecha.
Ja mam pecha, ja nie otwieram już od 4 dropy, no bo energia się liczy jako drop, to jest...
<laughs> Jakie 3 dropy? Jakie 4 dropy? Więcej! No to jest więcej dropów.
No ale tego się nie liczy, bo to są standardowe karty, nie?
A, no tak. No dobra.
Tego też nie.
Ale pokaż to holo tam.
No pokażemy, no.
Zabierasz, po co? Kurde, tu się ślizga.
Ogólnie 4 paczki, 4 dropy. No szkoda, że energie, bo energie nie są jakieś wartościowe, nie?
No ale energie są fajne, mimo wszystko cieszę oczy.
Energie są fajne, no.
Jest ten Arbok, ja tego Arboka lubię jako Pokemona.
No, czyli to masz 3 dropy.
On jest w porządku. Moltres, Marowak i Gyarados.
To są w zasadzie 3 dropy były.
Ten Moltres też taki fajny.
3 na 4, no to jest źle, patrząc na to, że to jest podkręcony lucik, no to
Kontrastowy. No. No dokładnie, mamy dropiki. No mówiłem, taki krótszy opening, a może tatuś byś podał, co będzie w kolejnym odcinku?
króciutki. No w kolejnym odcinku żeśmy się jeszcze skusili od naszego dealera.
No. <laughs> Naszego dealera, którego serdecznie pozdrawiamy, weź odsuń, ale ty już widzowie widzą.
Basta Center Shop, gdybyście nie wiedzieli, to dobry ziomek.
No. Zapraszamy do Basty, bo ma bardzo fajny...
Basta, siedziba w Gdańsku, dużo poksów, dużo dobrych cen.
No. <laughs>
Także jeszcze jednego, tak jest, jeszcze jedną elitkę będziemy otwierać, ale to w następnym odcinku.
I atmosfera miła, więc zapraszamy. I jeszcze jedno widzowie, nie myślcie, że to jest materiał sponsorowany, bo nie jesteśmy bogaci jeszcze aż tak. A potem będą do nas, że tak powiem, zasady ładne, ładnie się <laughs> wyrażę.
Co?
Nic nie ty nie skumasz.
To ja nie skumam.
<laughs> Ty nie skumasz, że po prostu ten, zaraz się do nas UOKiK czy coś przywali, ale to nieważne.
Nie, no to twój chłop, no to nie, że reklamujemy, ale polecamy po prostu, no bo dobre ceny ma i duży wybór.
<laughs> No. Jak jest dobra jakość, to się poleca produkt.
Tak jest.
No, tak jak na przykład Ultradesk z trzema blatami.
Niedługo będzie jeszcze w przyszłym tygodniu jeszcze będzie niespodzianka, taka big niespodzianka, przedpremierowa, ale nie zapeszamy, także będzie na pewno, damy znać.
No, taka... Big, big niespodzianka.
Natomiast jutro otwieramy jeszcze ETB-ka, także zapraszamy na kanał.
I widzowie, jeszcze jedno chcę powiedzieć odnośnie kanału. Pamiętacie nasze wyzwanie do końca roku? Nie wiem, tatuś, ty oglądasz chyba też to, chyba wiesz, że założyliśmy się o dobicie 4000 subów do końca tego roku.
No.
Ale <laughs> wy macie za szybkie tempo, bo jak wy w 2 dni wbiliście 200 ponad subów, to ja się zląkłem, więc zrobimy inaczej.
No tak.
Zrobię lekko większy opening, ale w zamian...
I giveaway, pamiętaj.
No, dokładnie.
No.
I przy okazji ten challenge to wiadomo, kto ogląda live'y też na Twitchu, zapraszam, i na YouTubie ogólnie odcinki nasze, ten wie, o co chodzi. Ale podbijamy stawkę do 5000, bo
Może jakieś będą fajne nagrody, pokemonowe też między innymi, także
No, dokładnie. I zrobię to większe trochę niż planowałem, po prostu 4000 to dla was za mało, za szybko wbijecie, więc...
no chyba szybko pójdzie. Ale cieszymy się, że jesteście z nami. Teraz Pokemonów będzie dużo więcej, bo już pierwszy transport z Japonii do nas idzie, to też taki spoiler.
To taki spoilerek, więc...
Także też będziemy coś otwierać na pewno, pokazywać, także zapraszamy. Przy okazji pozdrawiamy Majkiego, do niego na kanał też możecie wpadać.
Majki taka moim zdaniem, będę to powtarzał do...
Top półka.
No, topowa półka, jak chodzi o polskich pokemaniaków, że tak się wyrażę.
Bardzo fajny, fajny gościu, lubimy się nawzajem, tutaj wspieramy się, także zachęcamy do oglądania, zachęcamy jeszcze raz do wpadania do Basty.
No. I zobaczcie, wbiliśmy jeszcze 8 minut idealnie na reklamę gadaniem.
No. <laughs> Do jutra.
<laughs> Więc piona tatuś. No, trzymajcie się i cześć.
Hej.